Hejka, ja jestem Filip i witam Was w drugiej recenzji na moim kanale. Dzisiaj chciałbym zrecenzować film, który jest bardzo głośną kontynuacją. Wydaje mi się, że może nawet jest głośniejszy od pierwszej części, a to się zdarza bardzo rzadko. Jest to film Sala Samobójców Hejter.
Had to cut her off, it was painless. Show me fake love, it was shameless. I should've known that we would never make it.
Film ten jest kontynuacją filmu z 2011 roku i ma tego samego reżysera, ale ma praktycznie w całości zmienioną obsadę. I powiem szczerze, gdy wychodziły zwiastuny, plakaty, zapowiedzi, w ogóle nie wiedziałem, jak powiązany ma być ten film z częścią pierwszą. I okazało się, że powiązania te są kosmetyczne, są po prostu malutkie. Naprawdę działają i są bardzo fajnym, przyjemnym zabiegiem. Główna rola w tym filmie. Postać odgrywana przez Maćka Musiałowskiego jest wow, po prostu to, co Maciek Musiałowski zrobił w tej roli, to jest niesamowite. I wiele osób porównuje Salę Samobójców Hejter, ja po prostu będę mówił Hejter, do Jokera. I uważam, że porównanie to jest błędne, ponieważ mam tutaj zupełnie różne historie, zupełnie różne realia. I wiadomo, ma ten główny bohater taką podobną osobowość do tej, co miał w Jokerze, ale uważam, że to są filmy zupełnie różne. Oczywiście ja nie mówię, że Sala Samobójców Hejter nie dorównuje Jokerowi, ale uważam, że to są filmy zupełnie różne. W sumie ja szedłem na ten film z obawami, bo miałem takie... No jakby spoko, kontynuacja, bo pierwsza część była taka, znaczy była w porządku filmem, nie był to film idealny, miał bardzo dużo wad, ale jak na polski dramat psychologiczno-technologiczny, to to naprawdę nie był zły film. I tak jak w pierwszej części zupełnie nie działała ta gra komputerowa, ta animacja była taka kwadratowa i w ogóle ta gra nie miała za bardzo sensu, to w drugiej części ta gra ma sens i jest dużo lepsza zrobiona ta animacja, więc to już na pewno jest zdecydowanie na plus. I cała obsada, już nie mówię o Maćku Musiałowskim, bo to jest rewelacyjna rola, ale Maciej Stuhr, Vanessa Aleksander, Danuta Stenka, to jest po prostu mistrzostwo. No i finał strasznie mnie zaskoczył. Jakby jest ten film bardzo ciekawy, ta akcja pędzi do przodu, jest dużo zwrotów akcji i on się nie nudzi, a to jest naprawdę długie, bo trwa chyba 2 godziny jakoś. Powiem tak, uważam, że gdyby ten film był kręcony w Stanach, miałby szansę na Oscara. I mówię to zupełnie poważnie, ponieważ wiadomo, że polskim kandydatem do Oscara jest Śniegu już nigdy nie będzie Małgorzaty Szumowskiej, ale myślę, że ten film Jakby był w Stanach, to naprawdę, a szczególnie Maciek Musiałowski jako główna rola, bo to jest po prostu niesamowite. To, co ten chłopak ma w oczach, to jest po prostu mistrzostwo. I powiem tak, ja temu filmowi daję ocenę 9 na 10, ponieważ dałem Jokerowi 8,5 na 10, ale Joker mnie mniej zaskoczył niż ten film. Do Jokera miałem już trochę wyższe oczekiwania niż do tego, a to naprawdę wzbudziło we mnie mega zaskoczenie. No i cieszę się strasznie, że w polskim kinie powstają tak zróżnicowane produkcje w ostatnim czasie. No i cóż, no i do zobaczenia na następnym odcinku. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć.